Siemano! Siemano, cześć! Przyszłam. Słuchajcie, tak sobie na co dzień siedzę w stumilowym lesie z przyjaciółmi. Sobie łażę tam z prosiaczkiem, to tu, to tam. Mam mały rozumek. Śpiewam sobie piosenki o chmurkach, opiekuję się kangurzycą, gram w misie patysie i robię w piździec niepotrzebnych rzeczy. Ale wiadomo, państwo dzieci się bawią. Jedyne, co mnie trzyma przy życiu, to mój miodek. Kocham, szczególnie trójniak. Pychotka. Po prostu tylko czekam na piątek, piątkowy wieczór. Wtedy wpada uszatek i gąska Balbinka. Tato się trzyma, tato ma to ciało, to bym wziął i zacałowałbym. A wtedy sobie siedzimy i oglądamy takie różne, takie śmieszne, takie dla dorosłych takie. Jak już wpadliście, to też co możecie pooglądać. Co? Nie możecie? Mogą. No mogą. Słuchajcie, no i co? A, czekaj, wróć. Jeżeli ktoś nie kojarzy, kto to jest Uszatek i Balbina, to won do łóżka, bo na bank nie ma 18 lat. No to co? A, w ogóle korzystając z okazji, chciałam pozdrowić Andrzejka. A Gołatuś, trzymaj się, do wesela się zagoi. Twoje zdrówko. No to co? Na zdrowie, znaczy się zapraszam. Zapraszam teraz. Tam patrzę.
Dziękuję za szalone brawa, jesteście kochani. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet dla wszystkich. A propos, mam też takie pytanie do dziewczyn. Jak to jest, jakie to uczucie dostać kwiaty od ukochanego mężczyzny, który wie, że jeżeli ich nie da, będzie miał słuchanie do końca życia? My mamy trudno z kobietami. My mamy... <laughs> Kozak. My mamy trudno z kobietami, bo... A przecież to dla nas Bóg stworzył kobietę, dla nas facetów. Nie nas dla kobiet. Nie było, hej Ewa sztama, robimy Adama. Nie. Bóg, który notabene jest facetem. Skąd wiem, że jest facetem? Bo ma brodę. Bóg mówi, Adam, wszystko w porządku w raju, nic ci nie potrzeba, elegancior jest. No trochę mi się nudzi. Zjadłbym coś dobrego. Podłogi się kleją.
Bóg mówi, dobra, spoko, nie ma sprawy, pff, jest, dla ciebie prezent, niewiasta Ewa. Woohoo! Adam trochę posmutniał. On liczył raczej na kłada. Bóg mówi, co jest, nie podoba ci się prezent? Fajny, zobacz, baw się, to dla ciebie, no. Ja muszę lecieć, nie tykajcie owoców z tego drzewa, dobra, bo umrzecie. <laughs> Trzeba mu przyznać, miał tekst na wyjście, nie? I oczywiście kto? Ewka. Zeżarła ten owoc, jeszcze doniosła sam ogryzek Adamowi. Adam mówił, o, dzięki Ewka za hojność. Tam possał ogryzek, się okazało, że possanie ogryzka też ma tę moc, też miał przerąbane i Bóg się wkurzył. Mówi, kto zjadł? Wiedział kto, są dwie osoby w raju. Dobra, wiem kto. Dobra, słuchajcie. Wiem kto, także tego. Mówiłem, nie jedzcie owoców z tego drzewa, mówiłem, bo umrzecie. No ale żyjemy także. Nie zmieniaj tematu, gówniarzu. No ale ja nie wiedziałem, że to z tego drzewa, bo Adam nie wiedział, że to z tego drzewa, bo gdyby Adam wiedział, to by w życiu tego nie zjadł. Facet ma zasady. Ten gościu jest dla mnie miły, dobry, daje mi wszystko, dał mi sad, daje mi prezenty. To drzewo jest dla niego ważne. Nie wiem dlaczego. Nie jem tych owoców. Może to drzewo zasadził jego dziadek. Nie wiem. Może te owoce są na przecier. Zasady to zasady. Bóg mówi, dobra, kara dla ciebie, Ewa, będziesz w bólu rodzić dzieci. Co jest akurat w porządku. Bo wyobraźcie sobie, co by było, gdyby Ewa nie rodziła w bólu dzieci. Szłaby sobie jakieś rajem. Tak. Bóg mówi, dobra, ale najważniejsza kara dla ciebie, Ewa, co miesiąc będziesz miała okres. Kara dla ciebie, Adam, co miesiąc będzie miała okres. Tak? Religia jest w porządku, między innymi pod tym względem, że nikt z nas, jak tu siedzimy, nie wie, jak to na 100% było. Tak naprawdę. Czy było trzech króli, czy więcej, jak mieli na imię, czy trzech mędrców, kim byli? W ogóle kolenda podaje, że to byli trzej mędrcy. Ja bym sprawdził ich kompetencje. W końcu szli za gwiazdą. Myślę, że prowadził ich ten z kadzidłem. Tam. W końcu doszli do tej stajenki, a wiadomo, impreza, jak to na Pępkowym, wszyscy narąbani. Bydlęta klękają, no a to... Pierwsze przyszły na imprezę, to się wybacza. Tu pastuszkowie w rogu tworzą kolendy. No to nie dała mu matula sukienki. Mocne. <laughs> Podoba mi się. Tu ktoś żyga, tu ktoś tańczy na stole, wiadomo, tu butelki, puszki się walają. Tu w rogu, na narożniku siedzi owca. To mówisz, Józek, masz syna, a nawet nie bzykałeś. <laughs> Nie no.
Ja cię szanuję, ja cię szanuję. Tylko wiesz, ludzie gadają. Dzięki.
No, dobry był, kurde, baniutki, dobry. No. Kiedyś. A słuchajcie, teraz to będzie, nie patrzcie na to, teraz to je nie.
Słuchajcie, to co teraz się dzieje jakby na scenie księżowskiej, <laughs> czy jakkolwiek, to co robi papież, to pokazuje tylko, że facet jest zwykłym facetem, tak? Że papież to jest zwykły facet. Jakby, że ma, nie wiem, swoje wady, zalety, że ma fajną funkcję, spoko, ale to jest zwykły człowiek. On, nie wiem, puści bąka. Nie! Papież! No tak, normalnie zjada, przełyka, trawi. To nie zabierają tego anioły? Nie, to jest zwykły facet, wiecie, on kurczę, ma czasami, nie wiem, gorszy dzień. Wiecie, zresztą z drugiej strony sobie zawsze otworzy okno, tak, cyk, stanie. Normalny człowiek jak sobie stanie przy oknie, to się robi... <gasps> A on zawsze ma 100 tysięcy ludzi. No, dawaj, śpiewaj z nami, dawaj, w 100 językach! Woohoo, woohoo. Jemu się czasami nie chce, słuchajcie, czasami tylko wyjdzie, stanie, pomacha, prawda? Ale tak mu się nie chce, że ma tylko górę założoną. Na dole, nie wiem, jakieś slipy w grochę albo jakieś święte, nie wiem, Jezusy na przykład. Może mają jakąś taką całą bieliznę, na przykład, nie wiem, kalesony w 12 apostołów. Na środku Judasz, pff. To jest nielubiane, więc nie wiadomo, no nie? Kurczę. Zamknie okno, wraca do PlayStation. Fajnie, jakby papież lubił grać w PlayStation, na przykład w FIFA. Zawsze by się wkurzał, że nie ma Watykanu. A, szajse, a, szajse. Wiecie, to jest... Można sobie trochę pogadać, no nie? Ja na przykład jakbym był papieżem, to bym próbował tak wyjść troszeczkę do ludzi, do młodych, nie? Tak się troszeczkę otworzyć, nie wiem, ten tweetował, w porzo. Ja na przykład miałbym konto na fejsie. Na przykład każdy mój post to byłby wielki post. Mogłoby być trochę kontrowersyjnie, bo jakbym na przykład napisał w Wielki Piątek, o dzisiaj Wielki Piątek, Jezus umarł na krzyżu, to tam 2 miliony ludzi, pff, lubię to. Trochę hardkorowo, no nie? Albo na przykład stanąłbym w tym oknie, otworzył, tak wiecie. Heo, heo, o bum bum, o bum bum, u, u. <laughs> Jesteście zajebiści. Dobra, łapcie mnie! Kumacie, co by się działo, kurda, idzie sobie jakiś, nie wiem, turysta przez Watykan, patrzy, a tam niosą papieża, na rękach papież. Uhuhu! <laughs> Ej, nie zadzieraj kiecy. Uhuhu! Oczywiście to jest niemożliwe, wiadomo, przecież papież to jest starsza osoba, co on maksymalnie może zrobić? Otworzyć okno, wziąć poduszkę.
Przeszkadza ten śmietnik, gówniarzu? Mam zejść do ciebie? Mam laczki włożyć, zejść do ciebie? Tylko oczywiście po niemiecku, no nie, wiadomo. To jest coś takiego, że w dawnych czasach, jak ktoś coś złego powiedział o kościele, to zaraz była krótka piłka. Pff, jeb na stos. Tam nie było dyskusji, no nie? Tam w ogóle ciężko było kiedyś gadać. A wiesz, że ziemia jest podobno okrągła? Pff, jeb na stos. Ej, spokojnie, biskupie. Pff, jeb na stos. No, pff, jeb na stos. Ludzie się stresowali, przestali gadać, było cześć, cześć, pff, jeb na stos. Chodzili tylko po ulicach, czasem wysłali sobie SMS-a, wszystko, no nie? Teraz nie jest lepiej, tak? Teraz, nie wiem, potrzesz Biblię, to zrobią z ciebie, kurna, celebrytę. W islamie tak nie jest. Wiem, co mówię. W islamie jest ostro, nie? Tam powiesz coś złego, na przykład, nie wiem, że stara Mahometa pierze w rzece, zaraz jest, co kurwa? Podbiega do ciebie mały koleś z plecakiem i Allah Akbar! I cię nie ma. I zawsze przy tym musi zginąć jakiś Amerykanin. To jest taka reguła, no nie? Oj, to mają gdzieś zapisane. Zawsze musi dostać. Co by było, gdyby nasi fanatycy religijni byli tacy hardkorowi? Zobaczcie, średnia wieku polskiego fanatyka to jest, ja wiem, 90. Im już tak dużo nie zostało do końca, więc nie mają dużo do stracenia. Oni są nawet już gotowi, wiecie, oni mają tak, zawsze beret, płaszcz. Nie wiem, czy zauważyliście, im starsza kobieta, tym dłuższy płaszcz. To ma chyba coś wspólnego z długością piersi. Więc jest tak, beret, płaszcz i taki wózek bojowy na warzywa, no nie? Co by było, gdyby tam zamiast warzyw naładować trotylu? Zresztą skąd trotyl? Oczywiście z Rzeczpospolitej, no nie? Więc załadować tam trotylu i taką babcię wpuścić w jakieś takie miejsce, na przykład, nie wiem, gdzieś w niedzielę do otwartej galerii handlowej, nie? Ona se z tym wózkiem by szła. <laughs> Coś by musiała krzyknąć, na przykład, nie wiem, swoją barkę pozostaw... Albo na przykład ostrzej. Jebać Tuska! I teraz weź sobie wyobraź, że jesteś w głupim warzywniaku na osiedlu i nagle słyszysz i nie wiesz, czy przyszło po pomidory, czy cię zajebać.
Poproszę tak, kalafiorek, ziemniaczki i wasze pogańskie dusze, wy skurwysyny!
I myślę sobie tak, że jeżeli fanatycy chcą się rozwalać, to ja mam luz. Byle się topili. Dzięki wielkie.